Ok, a więc ja... O Jezus. Ja będę komentować Gacha Life. Gacha Life. Nieważne, że wy mnie w ogóle nie będziecie słyszeć, ale przynajmniej wy w komentarzach też będziecie mogli napisać swoje komentarze na te filmiki z Gacha Life. No, a więc zaczynamy.
Hey, Mr. Policeman, I don't want
Chwila, bo... Dlaczego? <laughs> Po pierwsze, ona jest w więzieniu pewnie kilkadziesiąt dni i dopiero teraz zawołała policjanta? No to super ucieczka. Po prostu.
no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman.
<laughs> Wiecie, co mnie rozśmieszyło? Bo ona jakby skończyła to śpiewać i wtedy ona tak <laughs> zaraz po niej no takie zamknij się. <laughs> Nie, ale na serio nie rozwala. Naprawdę. To jest tak... Dobra, dawaj.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble.
Aba.
I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me?
Policeman.
I just wanna drop my jiggle it down to the floor.
Chwila, chwila. Skąd ona... Skąd ona wyczasnęła to? Mnie to ciekawi, naprawdę. Jak ona to wyczasnęła? Bo ja naprawdę nie rozumiem, no. No jak tak można, no.
No arrest, but my mind your business.
<laughs> Jak policjant się wstawił. O Jezu. A ten policjant już tak... O Jezu. Znowu się wstawił za jakąś paniusią, która śpiewa. Jezu.
No arrest, but my mind your business. Down to the floor.
Szkoda, że już tego nie ma. Naprawdę. Szkoda, że nie ma tego języczka takiego. O. To się nagrywa? Tak. Szkoda, że nie ma już takiego języczka. Takiego, o. Takiego języka. Bo to jest fajne, naprawdę. <laughs> Już. Policeman. Chwila, chwila. Man? To jest Gears! Halo. Tu jest on, a tu jest ona. Patrzcie. Tutaj? Kto to jest? No kto? No kto? Dziewczyna! A to jest chłopak. A ta się jeszcze do tego śmieje. O, widzę, zakochana para! Zakochał się policjant.
Jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me?
Policeman.
I just wanna drop my jiggle it
Dwóch. Ty! Dwóch się zakochało. Jezu! Ten z tą miną. O Jezu. Ta zła, a ta szczęśliwa. Gdzie tutaj sens? W sumie to jest dobry sposób na policjantów, jak będziecie. To będzie dobry sposób, jak będziecie we więzieniu w Anglii i to wtedy będzie takie, no w sumie dobry, bo policjant się wtedy za wami wstawi. No. Jak ktoś umie po angielsku, to wtedy może tak właśnie do policjantów tak śpiewać. I może by ten. I może ten. No, dobra. Zaczynamy. Kurczę. Zaczynamy. No dobra. No to... No. A więc... No jeszcze... Dawajcie, bo tutaj jest... O, no, to jest najlepsze.
down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No.
Mind your business. Down to the floor.
<laughs> Słuchajcie, bo ich dwoje zaśpiewało. Ich dwoje tam zaśpiewało. A ta dziewczyna tak. No nie. Bo to był pewnie kuz. A nieważne. A nieważne, a może weźmy no.
Czekoladowe brownie stworzone specjalnie.
Były dwie reklamy. Dobra. O Jezu.
Think it's